No jak tam? Gry komputerowe. To, co lubicie najbardziej. Dzisiaj Assassin's Creed Origins wideorecenzja. Na początek chciałem przeprosić. Nie jest to growa nowość, ale trochę nie da rady, bo Assassin's Creed to są takie gry, że zanim jedną przejdziesz, to już za ten czas oni już zrobią następną część i nigdy nie jesteś na czas. Origins jest to część nie najnowsza, bo już jest jedna nowsza. Chyba jedna, jak teraz to mówię, to jest jedna już nowsza, może już są dwie, jak to wrzuciłem. Ale tak naprawdę nie ma różnicy, czy to jest ta najnowsza, czy ta raz wcześniejsza, a wcześniejsza jest tańsza. To i jest to podróba Wiedźmina 3. Taka chamska, taka w szkole, taka ściągnięta podróba, ale dobrze się w to gra. I jak wiemy, w każdej części mamy inny świat gry. W tej części jest to Egipt. Egipt to jest taka starodawna kraina, co kiedyś istniała i możecie ze szkoły znać. I tam takie te piramidy trójkątne są. O, albo możecie znać z tej strasznej takiej bajki, co się zawsze bałem, Papirus. Dupuis.
Papirus.
Papirus to było. Nie powinni tego w telewizorze puszczać w ogóle dla dzieci. No to to jest taki papirus gra, ale podróba Wiedźmina. Jesteśmy takim egipskim murzynem. Egipski murzyn różni się od zwykłego murzyna tym, że ma murzyńską skórę, ale nie ma murzyńskiej mordy. Wygląd naszego bohatera można zmieniać. Możemy zebrać różne ubranka, kupić, na przykład tak możemy wchodzić na przykład na golasa, tylko z ręcznikiem. Tylko że właśnie nie ma siuraka pod, tylko i tak jest w majtasach, co minus i można to zobaczyć, jak się kulimy. I szkoda, i właśnie dużo w tej grze jest takich rzeczy napracowanych, ale bardzo dużo też się widzi, że jest zrobione na byle jak. Ale to wam pokażę. Można zmieniać włoski swojego murzyna. Są trzy do wyboru. Albo taką szmatę na głowie, albo kapuzę, to jest jeden rodzaj. Albo włoski typu pająk, albo łysość. To jest gorzej niż w Wiedźminie zgapione. Tam nawet włoski rosły, tu nie rosną. Ale murzynom może tak nie rosną włoski. W ogóle to wszystko jest tak zrobione jak w Wiedźminie, że wszystkie bambetle nasze mają swoje numerki, które mówią o ich dobrości. I na przykład i różne rodzaje mamy łuki. Łuki są ważne. Mamy różne rodzaje broniek, miecze, pały, Bongi, drągi, młoty, paczugi, maczugi, tarcze, miecze. Jakieś tutaj możemy odkodowywać nasze nowe sztuczki, co umiemy. Świat jest duży jak życie, świat jest taki wielki, że ja gram już w to nie wiem ile godzin i dalej wszystkiego nie podkrywałem. W ogóle jest duży taki świat i tu na przykład jest tak, że jak ktoś ma wysoki numerek nad łbem, to on was zabije, bo jest za mocny, nie? I trzeba być mocniejszym. I to jest fajne. A i tak powiem, że jak gra kosztuje więcej niż 100 zł, to nie kupujcie. Jest niby dużo napracowań, na przykład bohater jak spadnie z wysoko i go boli, to kuter ścieka przez chwilę, albo można wziąć i podpalić szałę i podpalić coś nią i się pali. Fajnie. I potem wskoczyć do tego palącego się i się spalić i wtedy nasz murzyn jeszcze jest bardziej murzyński. Wszystkie krzaczki się uginają, jak po nich łazimy. W ogóle ładnie słońce świeci, fajnie. A i tak wygląda to wszystko, jakby im się śpieszyło. Grafika jest ładna, ale jak się zaczniemy przyjrzywać, to już widać, że nie jest ładna. Ta trawa wygląda jak Minecraft. Tutaj te kamienie, te kwiaty to naprawdę nie wygląda ładnie. Tu jak coś z bliska tak zobaczymy, to wtedy widać. A wodniczka na przykład ładna, jest fajnie plusko i bohater jest mokry tam, ile wejdzie do wody. No to na przykład fajnie zrobili. A tu na przykład znowu zboże wygląda słabo jak. Tam jakieś nagle dalekie tereny mają słabą grafikę. A w ogóle widoczki w grze są ładne, ale o tu coś migoce, tu mi coś znowu migoce. Możliwości w grze są jak w Wiedźminie. Można biegać, można się czaić. O, w Wiedźminie nie można się czaić, tu można się po krzokach czaić. Można jeździć na koniu i strzelać z łuku typu szogun w jakiegoś kota czy psa. No i to jest kolejna dziwna rzecz. Czemu on jak jeździ na koniu, on trzyma tą rękę tak jakby, nie wiem, chciał kogoś bić i on tak ciągle trzyma, mnie to tak denerwuje i wszyscy, i ten dziad z przodu też tak trzyma rękę. Tak się jeździ na koniu? Chyba nie, chyba wiem jak się jeździ na koniu. I tym, co robili tą grę, tak się nie chciało, że w następnej części on dalej trzyma tą rękę tak. I tak, to jest następna część, to nie jest ta sama gra. Jest dużo rodzajów zwierząt, są konie, garbate konie, krokodyle, jakieś drapieżne wilkczury, latające lwy. Nawet nasz murzyn ma swoje własne zwierzę, taką sowę, możemy się z nią zamienić. I pozaznaczać sobie wszystkich ludzi i widzimy ich przez to przez ściany. No, widzenie przez ściany w grach powinno być usunięte, ale jest. No i cała gra to jest właśnie to zaznaczanie ludzi, podchodzenie, walczenie z nimi. I kolejnym minusem tej gry są misje. Misje są właśnie wszystkie prawie. Chodzi o to, pójdź tam i zabij tego i wróć i gotowe. Albo przynieś mi coś i koniec. To jest misja. Pokażę wam przykłady misji. To jest misja idź za chłopem i on będzie gadał i ty idziesz tak powoli.
Feierten.
Ach, Erinnerungen.
Sie sind jetzt nicht mehr so schön.
Tutaj od razu powiem, że kolejnym dziwnym minusem jest słaba jakość głosów. Oni nagrywali te głosy chyba rurą od kibla, ale to naprawdę słaba jakość jest, ja nie mogę się do tego przyzwyczaić.
Du kennst sie besser.
No ale posłuchajcie se sami.
Natürlich. Wahrheit entspringt dem Chaos, nicht der Ordnung.
Doszliśmy na miejsce, teraz wsiadamy na koń. I teraz jedziemy. To jest misja, to jest gra, bawimy się. O, zakręt jest, zakręt. Zaatakowali nas po drodze, jest walka. I dobra, koniec walki. I teraz znowu idziemy za chłopem, ale już znowu na piechotę.
Einfach grandios, Phanos.
Bayek, komm! Betritt deine eigenen elysischen Gefilde. Im Land der Wahrheit, Bayek.
Sieht so aus, als hätte...
No i gadamy z chłopem, teraz gadanina.
Hier ist es. Hier erholen sich die Poeten Alexandrias.
Warte. Hast du gehört?
Teraz ktoś nas zaatakował, teraz będzie walka.
Gennadios, seine Männer müssen uns gefolgt
Trzeba wyjść na pole z powrotem i walka jest. W tym samym miejscu, co wtedy. Walka jest w ogóle taka jak w Wiedźminie 3. Ściągnięta całkiem. Walka jest dobra, fajnie zrobiona i spodobana. Pokonanko, wracamy do domu i gadamy z dziadem. Koniec, zadanie wykonane, gratuluję. I inna misja. Gadamy se z chłopem.
Wir gehen, junger Poet.
I on teraz chodzi za nami, mamy się nim opiekować, idziemy. O, zaatakowali, walka. Biegniemy na ulicę. Czekamy na niego.
Phanos erwartet dich.
Bajdurzenie. Super, teraz biegnij do jakiegoś chłopa na drugim końcu świata. Jak się bawisz. I ja się nie dziwię, że tu jest tyle w tej grze misji nawalone, jak one są wszystkie takie prawie. Tylko są te misje takie ważne i one są jakieś ciekawsze, że jesteś zakopany łbem w piachu, musisz się uwolnić albo coś tam ten. Ale jak już są misje mniej ważne, tych co ich jest najwięcej, to mogliście sobie dać na wstrzymanie i w ogóle ich nie dawać. Oni w ogóle grają w gry, ci co zrobili tą grę. Fajna misja to jest, jedziesz, pociąg jedzie, nagle ludzie wskakują na pociąg, musisz gonić na motorze ten pociąg i grubas, co siedzi z tobą na motorze, musisz strzelać w ten pociąg. Jest trudne, fajne, śmieszne. A tutaj łaź za człowiekiem i słuchaj, jak gada. W ogóle to pamiętam, że w starszych częściach było takie coś, że się można było ocenić misję na gwiazdki, czy fajna, czy słaba. Z tego to wychodzi, że wszystkim chyba najbardziej podobały się misje typu chodzenie za człowiekiem. I dlatego zrobili takich najwięcej.
Take care of your ego. Roman hunters capture every beast they find.
Nie wiem, czy tylko dla mnie to jest słaba jakość dźwięku, czy to jest słaba jakość dźwięku.
Ah, in die Freiheit getragen. Welch einmalige Erfahrung.
Nie, głos jak na klosie jest. Albo nie słychać w ogóle, czy ktoś jest daleko, czy blisko, bo zawsze jest głośno.
Bloß nichts riskieren.
To powiedział chyba tamten, albo ten.
Was?
A to nie wiem, który.
Hey!
Pływać można łodziami, to też jest zgapione z Wiedźmina. W ogóle fajne jest to, że nasz bohater, on jest dobry, dlatego nie można zabijać kogo się chce. Krowy można. Ale kotów nie można. Znaczy to jest głupie, że nie można zabijać ludzi, ale fajne jest, że on nie kradnie ludziom statków, on pożycza. Może ja też tak zacznę pożyczać od ludzi samochody, albo domy, albo pieniądze. Możemy pochodniami podpalać rzeczy, ale jak wyrzucimy trzy i jedną, to znika jedna. A w ogóle mistrzostwem zrobienia na odczep są misje zgapione z Wiedźmina, gdzie się takie niby jakieś szuka śladów, nie?
Mysterious killings have led here. The timber is old. This place is from a long time lost.
I bohater nie rusza mordą, jak mówi.
This place is from a long time lost.
Widzieliście to? Przecież to wygląda jak San Andreas. Nie, w San Andreas Murzyn ruszał mordą, jak mówię, albo się chociaż starał. Jak można takie coś zrobić?
They seem sound.
No, jak można? Nie wolno tak robić.
Your coat has lost its luster, shining one, and your flanks are hollow.
Bohater musi ruszać mordą. W ogóle najdziwniejsze jest to, że później się przez chwilę gra babą i ona nagle rusza mordą.
Saffron give you strength.
This wall is not as solid as it looks. Must be a way beneath.
Along people.
I potem w innej misji nagle mi chłop zaczął ruszać mordą.
The strong spices are not for taste. They are disguising the rot.
Może to był błąd, który naprawiła baba?
I need to talk with whoever made it.
Nie. I mogli tego akurat nie zgapiać z Wiedźmina, bo te misje to nie jest żadna zabawa, to jest chodzisz, klikasz po rzeczach i on gada rzeczy. Ale oprócz tego gra się fajnie, fajnie się chodzi po świecie, można szukać skarbów, pływać, jeździć, latać, podpalać, mordować. Gram już chyba 100 godzin i dalej nic nie mam zrobione i dalej jest jeszcze dużo. I jeszcze kolejna głupia rzecz, takie od chłopca można kupić takie głupie puzderko, typu, że nie wiesz, co wylosujesz. Cześć, dzisiaj kolejne losowanie, ciekawe co mi wyleci. Kupimy dzisiaj puzderko za 3000 pieniędzy. Trzymajcie za mnie kciuk, żeby było fajne coś, bo może wyrzucę pieniądze na nic. Ła, złota pała. Złota pała. Fajnie. Złota pała, proszę państwa. No, nie powinno tego być w grze. Jeszcze jest takie coś, Quaz pokazywał, to już w ogóle powinni za to do więzienia wkładać, że można kupować jakieś rzeczy za prawdziwe pieniądze, jakieś konie z rogami na łbach. Krucji. W grze, co kosztuje więcej niż 100 zł, puknijcie się we łby. Jak jeszcze nie wiesz, czy zagrasz w tą grę, to występuje siuranie, ale nie widać siuraka, ale widać siury.
No, to jest właśnie Assassin's Creed Origins. Jest to fajna gierka, ale nie gra. Zrobiona jest tak jak wszystkie części, na szybko, żeby było tylko dużo rzeczy. Za więcej niż 100 zł się nie opyla. A te gry są takie drogie, to w ogóle ceny gier to jest jakieś nienormalne. 500 zł za grę, bez pudełka. Wszystko dobrze tam w główkach, oprócz tego. I co jeszcze płacić za granie przez internet? Żegnam się z wami już. Cześć.